Ja jestem ciekawy, czy zdążycie zostawić łapkę w górę, zanim podpalę to nowe TNT za 3, 2, 1. Uwaga, biegnę, klikaj teraz łapkę! TNT podpalone. Jestem ciekawy, co się wydarzy. Halo? Uwaga, odleciałem dosyć sporo. Co? Co jest grane? TNT, które zrespiło drzewa, widzowie, zobaczcie sobie, las taki jakiś dziwny. No i w dzisiejszym odcinku, widzowie, gram sobie na Game Modzie Creative. Ale Creative, dlatego że chcę stestować najnowsze TNT, którego jeszcze nigdy wcześniej nie testowałem u mnie na kanale, dlatego oglądajcie koniecznie filmik do samego końca. Odszedłem sobie bardzo, ale to bardzo daleko od miejsca, w którym mam swoją bazę, od miejsca, w którym jest laleczka Chucky i wypróbuję to TNT. Jeżeli ona mnie zdenerwuje, widzowie, to będę chciał wykorzystać na nią ten TNT i oprócz tego mam jeszcze jeden wspaniały pomysł, jak już wrócimy, ale to zobaczycie później. Chcę wrócić do wioski i może jeszcze nie będę na nią wysadzał tego TNT, tylko zrobię coś zupełnie innego. Taki mały teścik. Oglądajcie film do końca, subskrybujcie mój kanał, jest tu czerwony przycisk do subskrypcji, musi być on szary, będziecie wtedy na bieżąco z każdym nowym filmem. Zaraz mamy 133 tysiące subskrypcji. Mordeczko, zobacz, jak już malutko brakuje, więc jak jesteś nowy, to teraz właśnie w tym momencie zasubskrybuj mój kanał. Na ekranie wyświetlam wam ostatnią obserwującą osobę z Instagrama. Jeżeli chcecie się tu pojawić, wystarczy tylko, że wbijecie mnie, zaobserwujecie, link będziecie mieli w opisie. A ja serio tych TNT jeszcze wcześniej nie testowałem. Postawmy sobie tutaj kolejne. To mogę od razu usunąć i przesunę sobie tutaj. Dobra, poszło. Patrzcie, ej, co jest? To TNT zmienia kolory! Jo, ale genialne! O, biedna świnka. Co jest grane? A, coś takiego to było. To takie Custom chyba niestandardowe, nie jestem pewny. Dobra, mniejsza. Spiral TNT, postawmy gdzieś tutaj i poszło. Co jest? Patrzcie! Co się stało? W ogóle jaki dźwięk był genialny, takie tu, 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 tu. No, coś takiego jakieś, ale fajne to TNT jest. Lecimy dalej, teraz będzie Meteor Shower. Ej, to może później, bo to czuję, że to może być mocne. Gravity, dobra, coś z grawitacją w każdym bądź razie. Poszło. I halo, uwaga, zobaczmy, co tu się odwala. O, co jest grane? Patrzcie, co się ze mną dzieje, widzowie! Potrzebuję waszego wsparcia, waszej pomocy. Musicie zostawić łapkę w górę. Okej, dobra. Ej, a może słuchajcie, zrobimy tutaj jakieś połączenie. Dajmy na to, tutaj dajmy takie, albo nie, bo to nie wytrzymam jeszcze. Okej, usuwam to TNT, meteor nie. O, coś takiego tutaj jak Floating Island TNT. Dobra, widzowie, sprawdzamy sobie to. O, czekajcie, zobaczymy, co tu się wydarzy. Tego TNT naprawdę nigdy wcześniej nie testowałem. O, zacięło. Co jest grane? Ej, co jest grane? Patrzcie! Wyspa się u góry pojawiła. <laughs> Co? Genialne nawet. No nieźle. A ja szukam jeszcze takiego TNT, które będzie w stanie też pokonać laleczkę Chucky. W sumie nie wiem, czy będzie tu takie TNT, bo ona jest naprawdę mocna. Okej, TNT Firework. No tu może być grube dymsy mogą być. Pa, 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 pa! Co się dzieje?
O ja cię pierdzielę! Ażem zrymował. Widzowie, zobaczcie! No jakby takie coś spadło na laleczkę Chucky, szczerze mówiąc, to nie wiem, czy ona by to sobie... Nie wiem, czy by to przeżyła. Okej, teraz mamy Sand Firework i postawmy gdzieś tutaj i raz, dwa, trzy, poszło! Halo, zobaczmy, co się dzieje. Ło, co jest? Piasek leci z góry, widzowie! <laughs> Ale genialne TNT, naprawdę! A co będzie dalej, bo mam ich cały ekwipunek! TNT X5 teraz, no to chyba kojarzę, ale nie jestem pewny jeszcze. Waszym zadaniem w komentarzu będzie napisać, jakie TNT najbardziej wam się spodobało, a ja przypnę wam serduszko, patrzcie! Ło! A, to zrobię coś takiego, myślałem, że będzie mocniejsze. A weźmy takie połączenie, załóżmy cyk, cyk, cyk i uwaga, cyk i tu obok cyk, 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 czekaj, cyk, cyk i cyk i no, okej, a tu jeszcze meteor może nie, floating i no dobra, niech będzie tak teraz. Patrzcie, bzium! I uwaga! Ja! Ole piachu zleciało! Proszę państwa, co tu się odwaliło? No nieźle. Dobra, nie będę tutaj zanudzał z tym samym TNT. Przyszła kolej na nowiutkie, jeszcze takie, którego tu nie testowałem na tym filmie. Dobra, Meteor, oj, to będzie mocne, X20 to Multipli, to jestem ciekawy. Uwaga, chciałem <laughs> krzesiwo postawić. Multipli, uwaga, poszło widzowie teraz! Halo, jakie... O ja, co się stało? Serio? To tylko coś takiego robi? Ej, nazwa wskazywała, że to będzie coś mocniejszego. Meteor nie. O, Brick House. Czej, co wy gadacie? Dom zrobię? Może będę miał nową bazę jakąś, widzowie? Zaraz zobaczymy. Spójrzcie sobie tylko na to. I raz i... I ja! Bazę zrobiło. I ale fajny. Patrzcie, skrzyneczka, tu nic nie. Taka standardowa baza. O, mógłbym tutaj wpuścić jakiegoś widza. Napiszcie w komentarzu, czy podoba wam się taki domek i czy chcielibyście sobie zamieszkać. Bylibyście może moimi sąsiadami. Dajcie znać w komentarzu. Może niedługo też puszczę jakiegoś subskrybenta na kanał, więc subskrybujcie z dzwoneczkiem. Fajny domek, naprawdę fajny. Digging TNT. Dobra, to postawmy gdzieś tutaj. Poszło! To taki lejek chyba. Co tu, to będzie się lało coś, czy co? Nie wiem, zobaczymy. O, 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 halo, coś się stało? Jo, patrzcie, dziurę zrobiło! I takie coś, taką na jedną krateczkę poleciało sobie w dół. No fajne, czyli takie odwzorowanie lejka jakby. No, w sumie patrzcie, to jest pokazane, nie? Że kopie w dół takie. No okej, fajne. Drilling TNT, jeszcze inne, podobne do tego, ale inne. I poszło! Zobaczmy, co to będzie. Inne, ta, inne, no. Halo? I co tu? Ja! Tak samo, tylko że szerzej kopiące, widzowie. Fajniutkie TNT, no nie no, podoba mi się to. I to tak całkiem poważnie wam mówię, nie? Okej, Hellfire, no to teraz może być grubo, tak mi się wydaje, ale nie jestem pewny. Te TNT wygląda groźnie, biedne koniki obok stojące. Uwaga, poszło czy nie poszło? Halo?
Co jest grane? O ja Patrzcie to! Nether się stał nagle, podpaliło. Diamenty tam widzę, diaksy, ale fajnie. A już nie widzę. Co? Co jest? Podpalę ją. Ej, masz ty jeden, ty, nienawidzę gastów, one są obrzydliwe. Idź mi stąd won. Dobra, ja od nich odlatuję, widzowie. Co? Nagle się gasty zrespiły i mamy coś takiego. Ojejku, seria, będziecie mi teraz hałasowały, ja was nienawidzę. Widzowie, najgorsze co może być, to właśnie te gasty, które tak robią właśnie. No idź pan. Dobra, ja sobie kawałek odlecę, żeby nie słyszeć ich. Mam nadzieję, że już będzie cichutko zaraz. I wytestujemy kolejne TNT, a zobaczycie później, jak wrócę do swojej bazy i pójdziemy do laleczki Chucky, zobaczycie, co będę chciał tam zrobić. Oj, mam taki genialny pomysł. Wydaje mi się, że odkryjemy dzisiaj coś wspaniałego i nawet tego TNT na nim nie będziemy musieli testować. Zobaczymy w każdym razie. Ender TNT, patrzcie na to, widzowie. Halo, o, przesuwa się to TNT. Ło, co jest? Jak mnie wywaliło! Juhu, ale fajne to było, widzowie. Czajcie? Byłem przy tym TNT i nagle mnie no. Okej, to TNT, które użyłem, to usuniemy sobie. Ej, nie! Usunąłem chyba... A nie, OC. Dobra, widzowie, to będzie coś wodnego chyba. Zobaczymy. Poszło. Podpalone. Ocean TNT. No, czuję, że może być grubo teraz. Aż mi delikatnie ścina Minecrafta. Ja! Patrzcie na to, jak się rozlewa woda. Ile... O, halo, pomocy! Bo aż zlogowało. Dobra, to teraz może fajnie by było coś w tym lesie zrobić. To ten ocean oprócz tego dynamity, widzowie, mamy, naprawdę. I mamy teraz Vaporize TNT. Dobra, cyk i cyk, poszło! Ua, hello TNT, co się dzieje tu? O. Hello? Co się dzieje? Powie mi ktoś tutaj? Lak jakiś tutaj, świnka się rusza? Ale świnia, weź no się rusz. O, przepraszam, przepraszam, podpaliłem cię. Co to TNT zrobiło, widzowie, bo nie ogarniam. Dajcie znać w komentarzu, jak zauważyliście jakąś różnicę, bo ja będąc szczerym, to żadnej. Nuklear, oj, to będzie mocne. Dobra, Ghost TNT, uwaga. Poszło! Ej, gdzie jest? Halo? O, co? Co się stało? Gdzie ten wybuch? Proszę mi pokazać to! Ten TNT są jakieś dziwne, bo się nie pokazują. Ja wam dam, no! Chciałem zobaczyć... Ej, aż mi komputer zaczął głośniej chodzić, poważnie, widzowie. Kubik TNT. To co, kubki będą tutaj, czy co? Nie, no nie wiem, żartuję sobie oczywiście. Zobaczymy. Ło, taką dziurkę zrobiło jedną, taką delikatną. O nie, o nie! Odcinek już nie jest stracony, bo uciszyłem komputer. Ło, ale głośne! Co jest?
Patrzcie na to, ale fajne, takie fajerwerki z TNT. Ja, a zróbmy kilka takich, widzowie, ja bym chciał kilka. Bang, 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 bang i poszło. Patrzcie. Zium, ale fajniutkie. Takie coś. Juhu, aż mnie wywala. Widzowie, czajcie? Takie coś postawić nad domem, koło domu laleczki Chucky. Przecież to by było coś wspaniałego. Naprawdę, o, świnka sobie stoi tutaj na drzewie. Okej, usuwamy, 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 usuwamy dalej. Ale fajne TNT mamy na tym odcinku. Snow. O, to chyba zimę teraz zrobimy, ale I'm not sure, widzowie, nie jestem pewny tego. Zobaczymy, może to tylko sama nazwa. O, yeah, no zobaczcie. Widzieliście kiedyś w środek lata zima, śnieg? No kto by pomyślał, co? <laughs> Okej, kolejny TNT będzie Fire TNT. O, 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 to może być. Ty, pa. O, i poszło. Hello, co się wydarzy? Uwaga, uwaga. Ale pierdyknęło. No ładnie. Kto by pomyślał? Fire TNT. No wcale to nie ogień. Wcale to nie sfajczy się chyba tutaj. A dobra, niech się tam fajczy. Kolejne, timer. O, to mnie, widzowie, ciekawi najbardziej. Co to może być? Uwaga, poszło! Zmienia kolory, patrzcie! LOL! Ale fajne! I co tu się wydarzy? Tablica tam jakaś jest? Zegarek? Ej, co jest? Halo? Czemu nie wybucha? Co? Bo ja nie rozumiem. A może tu trzeba postawić obok tego kolejne? Czy co? No nie wiem. Kiedy to wybuchnie? Ło! Jejku! Ażym się zląkł! Nie wiadomo kiedy. Czas jakiś tam odliczał, widzowie. A jest napisane? Nie ma ile czasu. Okej, to było, to było. To czekajcie, teraz może oto. Chemical, floating i freeze. Dobra. Freeza mamy, nie no, to frezę. <laughs> Okej, to coś będzie pewnie z zamrożeniem albo coś, bo nie wiem. Nie jest, może lód będzie, widzowie, zobaczymy. Pa, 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 szkieletor obok TNT! Uhuhu! Ta! Zamroziło! Aj, szkoda, że nie szkieletora! Zamrozimy szkieletora, widzowie, patrzcie na to! Byk! Co się patrzysz, gagatku jeden ty? No, ty się lepiej nie odwracaj, bo... O, no. Co jest? Dlaczego? Chciałem, żeby go też zamroziło, no. Aś ty, jeden gagatku. Dobra, to teraz chemical. Tutaj dajmy chemikale, połączmy z tym, <laughs> z mroźnym tam, ze szkoły. Ło! Ale jajca. O ja pierdziu! Widzowie, jak zleciało! No mocne, powiem wam, że wydaje mi się, że jeszcze... Powiem wam, że to TNT jest chyba najmocniejsze, a jeszcze nie chcę go testować. Jeszcze dajmy na to, że potestujemy dynamity, bo zobaczymy, co one robią. Zwykły dynamit, poszło! A, takie coś, patrzcie. Jakie fajne, można tu porozwalać sobie te szkła wszystkie. Byk, spamuję prawym przyciskiem myszy. Elegancko! Palimy las. Dobra, teraz Vaporize dynamit. A, to ej, to jest takie odpychane chyba. Fajne, dobra. Teraz uwaga, dynamit X5. Też fajne. Wziu!
Ghost Dynamit! Poszło sporo. Ej, te Ghost to chyba wybucha w inny... Ja wiem, widzowie, te Ghost to pewnie wybucha na dole chyba, tak mi się wydaje. Uwaga, posprawdzamy sobie to, ale nie jestem pewny, tylko tak mi się wydaje, że to wybucha na dole. Halo? No nie, no nie wiem już, nie wiem, jak to sprawdzić. O! Otwieraj, panie. Dobra. Okej, to kolejne. Erupting Nie. O, co jest? A, to jest to fajne TNT! O, ale fajerwerki. Nie erupting, tylko erupting Dynamite. I dynamit i 20, patrzcie. W sumie czy ja wiem, czy te 20 jest takie mocne? Nie, no jest dosyć mocne, ale nie jestem pewny, czy aż tak. Jakie fajniutkie, widzowie, patrzcie. Wziu! Dobra, okej, to teraz tak. Cyk, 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 cyk i cyk. Ja muszę zrobić jeszcze to, Meteor TNT, bo tego też nie testowałem. A, widzowie! No nie, dobra, w sumie nie będę tak. Chciałem zrobić dzień, ale po co? Cyk, cyk. Jedno, jedno, jedno. Poszło. Meteor TNT. Co tu się odwali, widzowie? Halo? Odpalono. Wybuch. O, o. Zaczął. Co jest? O kurde. Felek. To mnie teraz słyszy, widzi. Napiszcie w komentarzu, czy widzieliście przed chwilą ten meteor, jak zleciał. Ja widziałem tylko kawałek jego. Musimy to koniecznie jeszcze raz testować. Przecież jak taki meteor spadnie na laleczkę Chucky, to wydaje mi się, że nic z niej nie zostanie. Chyba że jest odporna tam na coś, no nie wiem. W sumie tego nie wiem, no nie wiem, po prostu. Uwaga, zrzucimy tutaj jeszcze... Ej, co jest? Jakiś dziwny szkieletor ubrany. Chłopaki, macie prezent ode mnie. Patrzcie to i patrzmy się ino w górę, jak zleci ten meteoryt. Meteor. Uwaga. I teraz leci! Johoho! Jakie fajne! Jak to wygląda genialnie! Ja, widzowie, powiem wam, że czegoś takiego to jeszcze nie widziałem w Minecrafcie. Piękne, po prostu piękne. Co prawda porozwalałem sporą ilość świata, ale to nic. Chodzi o to, żeby wytestować, w razie co będę wiedział, co mam użyć na laleczkę Chucky. I zaraz pójdę, wrócę do swojej bazy, oczywiście za dnia, i pójdę do niej i coś stestuję. Stestuję to, jak ona będzie po prostu dobrą laleczką Chucky i może w sumie też to stestujemy, jak będzie złą. W sensie dobrą jak za dnia, a złą za nocy. Dobra, jeszcze widzowie, chcę stestować to TNT. Możliwe, że mi wywali Minecrafta. Nie wiem, zobaczymy to po prostu. Tak więc uwaga, podejdźmy sobie gdzieś, a dajmy na to tutaj i poszło. Nuklear, ojejku, czuję, że to może, no serio, wyrzucić mnie z Minecrafta. Zobaczymy. Halo? Dzień dobry. Poszło. Ło, co jest? Serio? To tylko tak wywala.
O, co? Jakie piękne, zobaczcie to, widzowie. Jak byście nazwali taki świat? Jaki, co to jest za mate? Czekaj, co to się dzieje? Jakie ładniutkie, ścięło drzewa. O, Endermanku, bije cię coś tak. Jak mi przykro. Na dół idź sobie, na dół, tam gdzie twoje Enderman, nie lubię Endermanów. Ej, co jest? Nie mogę nic tu niszczyć, patrzcie. Ale jajca. Czemu? Won, panie Endermanie. Na dół. Nie lubię cię, tak więc tu będziesz, na dole. O ty, nie ma żadnego wyjścia. To sobie stoisz. Patrzcie, jaki ładniutki świat. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, jak byście takowy świat nazwali, a ja przypnę wam serduszko, drodzy widzowie. Jakie piękne! Dobra, stestowałem tyle, ile mogłem. Przyszedł czas, żebyśmy poszli, wrócili do bazy. Oczywiście tu już będę na survivalu za moment i stestowali daną rzecz. Zaraz wam to powiem, tak, zaraz wam to powiem, więc widzimy się za momencik. Widzimy się z powrotem, widzowie. Jestem właśnie w swojej bazie, wróciłem. Zobaczcie, cała zbrójka ubrana, swoje wszystkie rzeczy. TNT na razie odłożyłem, niepotrzebne. Zobaczcie, miałem jedno wiaderko, drugie wiaderko, trzecie, czwarte, piąte. Tu odkładam pochodnie, szóste. Dobra, tyle wiaderek wody mam i w tym momencie idę właśnie sobie do laleczki Chucky, ponieważ chcę wytestować, czy będzie odporna na wodę. W sensie takim, że będę może nie tyle co odporna, w sensie czy będzie ta woda w ogóle coś jej robiła. Może w dzisiejszym odcinku odkryjemy, widzowie, jej słaby punkt. Będę dużo testował. Odkryjemy jej słaby punkt wtedy, kiedy ona jest dobrą laleczką Chucky. Bo wiecie, jeżeli ona w jakimś momencie... Oj, skróciłem sobie drogę w ogóle. Może przez ten las? W sumie nie, dobra, nie będę szedł przez ten las. Jeżeli załóżmy ona zdenerwuje mnie, kiedy jak będzie noc, będzie tą złą laleczką Chucky, przychodziła, robiła mi różne rzeczy, to w razie co będę wiedział, co na nią działa i wtedy nie będę próbował pokonać ją za nocy, tylko będę próbował pokonać ją za dnia, bo będę wiedział o jej słabym punkcie. O, czekajcie, pa, jest w tamtym miejscu, stoi sobie. O, tu posadziła drzeweczko, nie wiem. Halo, laleczka Chucky, to ja jestem. No co uciekasz? Stój, laleczka Chucky, gdzie ty idziesz? O nie, co ty, znowu chcesz się bawić, czy o co ci chodzi? W ogóle co tu masz? O, rybkę, pieczony łosoś ci się tu usmażył. Tu masz dużo wętek, wętek chyba, dobra, mniejsza. Okej, laleczka Chucky, ja cię potrzebuję. O, muszę się streszczać, zanim noc będzie. Laleczka Chucky, chodź tutaj, tu, stań sobie, tu, tak, nie ruszaj, no nie bój się. I teraz ja chcę coś zrobić tylko, bęk, bęk, bęk. No nie bój się, laleczka Chucky, nie bój się. Widzowie, ale tu zaraz numer zrobię, patrzcie na to, nie ruszaj się proszę, laleczka Chucky. I teraz patrzcie, widzowie, i bęk, poleciało, zalejmy wodą. Co? Dostaję obrażenia, patrzcie na to. Juhu, Nie, ledwo ma się jak stąd wystać. Wychodzi, jak najwięcej wody. Tak, udało się. Mamy to, widzowie! Laleczka Chucky za dnia nie lubi wody. Słyszycie, jakie obrażenia dostaje. Tylko czy to jest wystarczająco na tyle, żeby ją pokonać? Nie wiem. Dobra, dobra, nie będę jej teraz może denerwował. Ło, z wody do wody. <laughs> I to mi się podoba. W sumie nie wiem, na jaki czas będzie ją to biło. Gdzie ona wlazła? Patrzcie na to! Co jest do dalekiej wody. Dobra, pomogę ci, laleczka Chucky, już. Poczekaj, poczekaj, no. Dam ci tutaj. Czekaj, możesz sobie stąd... O, wyjdziesz sobie. Ej, jeszcze ja wpadłem. Czekaj, czekaj, tu zatrzymamy i tu zatrzymamy, tu zatrzymamy. Dobra, nie powinna... Jeszcze się wylewa ta woda, no. Co za woda, a ją cały czas bije. Biedna laleczka, nie ma jak się stąd wydostać. No, wcale mi ciebie nie... No, znaczy to nieważne. Okej, woda powinna być już zatrzymana. Czekajcie, tu postawmy... No jejku, no ile to się będzie wylewało jeszcze? Ja żem przesadził trochę z tą wodą. Halo, laleczka Chucky. O, wyszła, patrzcie. Jeszcze... Ej, bije ją. Laleczka Chucky, a chodź do mnie, podejdź tutaj. Laleczka Chucky, no po... Przestało! Co jest grane? O ja, czyli to działa na dany czas. Ej, czemu ty się kładziesz? Przyjdź do mnie, laleczka, no przyjdź. No dobrze, tu się w miarę słucha. Okej, widzowie, czyli udało nam się ogarnąć. Nie dość, że... Laleczka Chucky, możesz iść się bawić, później ten bedrock ci usunę. Jakoś tam spróbuję. Albo w sumie ty masz tyle siły, usuń sobie to, laleczka Chucky. To ja, widzimy się już później, laleczka, trzymaj się, na razie. Widzowie, udało się, odgarnąłem, znalazłem jej słaby punkt w Minecrafcie. Teraz, jeżeli on za dnia, jak jest dobrą laleczką Chucky, to dostaje obrażenia od wody. Bije ją to, tak samo ma problem, żeby się z niej wydostać. Może w następnym odcinku, dajcie znać, czy chcecie, żebym sprawdził w następnym odcinku jej słaby punkt, kiedy ona jest tą złą lalką. Nie wiem, może to się jakoś zmienia, czy coś. W każdym bądź razie to będzie na tyle w tym filmie. Zobaczcie poprzedni odcinek, wbijajcie koniecznie teraz na mój drugi kanał. Znajdziecie do niego link w opisie, dodałem ci tam nowy filmik. Każdego dnia dodaję tam nowe filmy, więc macie szansę nawet nagrać ze mną tam odcinek z Minecraft, ale wystarczy być subskrybentem mojego kanału i subskrybentów tego kanału i tamtego. Tutaj mogę was puścić na serwer, żebyście mi pomogli, niedługo może to zrobimy, a na tamtym kanale nagramy jakiś wspólny odcinek, więc subskrybujcie ten i tamten kanał. Do tamtego macie link w opisie, wbijajcie na Instagrama. Ostatnia obserwująca osoba z Insta jest pokazywana na początku odcinka. Wszystko znajdziecie w opisie. Ja się z wami żegnam. Do jutra, trzymajcie się, na razie!